Moi drodzy, moi drodzy, ja bardzo często przejmuję się pieniędzmi, często się, często się denerwuję, kiedy, e, kiedy liczę pieniądze i kiedy coś mi się z tymi pieniędzmi mi się nie zgadza. Jest to może trochę, może, może powiecie, że jest to chore, ale tak naprawdę, moi drodzy, e, każdy człowiek przejmuje się pieniędzmi, bo pieniądze są niezbędne do życia. Moi drodzy, i tak naprawdę jedynie co mogę w, w tym momencie powiedzieć, to to, że tak, będę przejmować się pieniędzmi, bo pieniądze decydują o moim życiu i nie ma, nie, nie widzę, nie ma za bardzo innej możliwości, by nie przejmować się pieniędzmi. A już pomijając fakt, że tak, że tak naprawdę bardzo lubię pieniądze. Zresztą tak jak większość ludzi. Jeśli to było na tyle, ja się z wami żegnam, pa.